Siemano widzowie, jak wiecie, dawno się nie widzieliśmy, ale patrzcie, co w tym czasie zrobiłem. Niespodzianka, zamiast diamenta mam teraz elitę. Kurde, tak. No kurde, no. Nie wiem, czy mógłbym ogółem Battle Royale zagrać, bo tutaj, jakbyście chcieli wiedzieć, to teraz się na tych elitach strasznie denerwuję. Ale dobra, mogę wam pokazać mecz na elitach. Kurde, to sobie zmienię skina. I jakby coś, to proszę zostawcie mi suba i lajka, bo serio, ja na serio chcę chociaż 50 subów na razie dobić. Nie, nie są. Bez nakrycia głowy. Ale proszę was, widzowie, pomóżcie mi dobić 1000 subów do końca roku. Chociaż 1000. Chociaż. Chwila. A, dobra. Przepraszam, że przesunąłem kamerkę, ale potrzebowałem coś sprawdzić. Kurde. Dobra, teraz będziemy w meczu. Tylko widzowie, zostawcie suba dla szczęścia. Każdy subik to więcej szczęścia, żeby mnie nie dojeżdżali tyle, bo wiecie, ja nie mam jeszcze takiego skilla. Ale obiecuję, że poćwiczę dla was. No to może polecimy na moją ulubioną miejscóweczkę. O, widzicie? Tutaj, ten znacznik. Usuń znacznik. No i lecimy, państwo. Albo dobra, tutaj sobie już wylądujemy. Bo na mojej miejscowie to już teraz lądują typkowie, więc... O! Co? Mam dwie AR-y!
Chwila, chwila, chwila. Nie. Ej, no coś tu jeszcze łazi. Ale serio, patrzcie, no coś tu jeszcze. Coś tu jeszcze łazi. O, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jaki typ mądry. No patrzcie go. Jeszcze się leczy. 6 ammo do pompy, kurde, ludzie. Co tu się dzieje? Początek taki słaby, jak zwykle. Pewnie zaraz zginę na niego. Wziąłem bardziej tą pompę, bo ta więcej zadaje. Dobra. Widzicie, zaraz to kawa, zaraz to kawa. I zamiast apteczki biorę minisy, bo chcę być taki jak szaman. <laughs> O, hawoczek, patrzcie widzowie. Tą AR chyba se na to. Chwila, nie. Na to! Na to, ludzie, na to. Tylko jakby coś w jednym meczu sobie wywalałem tego goldzika trochę, bo na leczenie, ale już ogółem go odzyskałem tam. Mi to tam się goldzik nie liczy, mi to tam tylko gra. Ale ogółem jak już jest potrzeba, to muszę coś kupować po bitce. Dzisiaj nawet wreszcie jakiegoś kolejnego killa zrobiłem na tych elitach i unrealach. Bo ile można? Co nie? Patrzcie, to. Aha. Typek niepotrzebnie. Co? Co jest? Ej! Ludzie. Koksik. Jakim cudem? Jakim cudem ja to zrobiłem? Powiedzcie mi, widzowie.
O, przeładowałem, dobra. Ale nie wiem, czy iść po jego lód. Ale wątpię, żeby on tam miał grapplera niewykończonego wcale. Ale dobra, możemy zobaczyć. Zobaczyć nie zaszkodzi, prawda, widzowie? O, no tu miał minisy dla mnie. Ile? Aha, dwa minisy, tak jak podstawowo. Wowo, wowo. Wowo, wowo, podstawowo. Patrzcie. No typo normalnie. Czekaj, typku, przecież ja ślepy czasami jestem. <laughs> Nie no. Ten to mi nie uwierzył, bo ja go zabiłem chyba niedawno, co? Nie wiem, czy niedawno. Czy dawno. Ej. Ja to jakąś dziwną rzecz trafiłem, nie wiem jaką. Ale na serio była dziwna. Kto mi dał heada? Ej, wy to widzowie widzieliście? Ludzie! Łocie panie! Widzowie! Ale chociaż mam killa. To już coś, prawda, widzowie? Jak mówicie, że prawda, bo mam killa wreszcie jakiegoś na filmiku, to dajcie suba. Serio, jeśli twierdzicie, że wreszcie mam jakiegoś killa, akurat takiego przypadkowego, randomowego. Chwila. Podmacujmy się tutaj na nowo. Tak w ogóle to tak jeszcze dla tego, tak jeszcze wam tylko powiem szybko. Może będę miał karnet, ale raczej wątpię w to, czy mi rodzice się zgodzą. Bo ja mam taki kod rabatowy, ale nie będę się tym chwalił. Może sobie kupię fałdolce, ale nie wiem. 2800 fałdolców. Jakby coś można mi dodać, ja może od moich 13 lat będę robił jakieś konkursy, nie wiem. Zależy, czy się na to też rodzice zgodzą. <laughs> Bo jak u mnie, to na wszystko się muszą zgadzać rodzice. Och, się cykam, widzowie, wiecie. Tamten gościu to zabił tamtego typa w sekundę. Dosłownie. Więc trochę się jaram tym. O nie! Widzowie, patrzcie, co on teraz robi. Patrzcie, co on teraz robi. Ten typo. Typo, typo, patrzcie typa. Patrzcie typa normalnie. What a sigma. O kurde! Cheater, cheater. No ludzie, totalny cheater, patrzcie to, widzowie. No, patrzcie, ej. Ej, to jest ten sam typo, no ludzie, no. Ej, nie, widzowie, tutaj jest kolejny mecz cheaterów. Widzowie, ja wolę grać jakoś randomowo, tak. Wolę być takim randomem bardziej gier, ale jak widać, jak tutaj mają być cheaterzy, to ja... O, Charge. Ej, ale ja nie lubię Charge'a. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie też Charge'a. Ja tam jeszcze ustawię komentarze, bo mi się zazwyczaj nie ustawiają, bo ja inaczej wersję filmików ustawiam, to tak wiecie. Inaczej to jest. Też mamy jakąś pompę. No ale 21 ammo tylko, no to co powiedzieć. Widzowie, nie wiem, czy ja to przeżyję, jest już top 10. A ja dla was to robię.
O nie, widzowie, już jest po mnie, już jest po mnie, patrzcie. 16 kewa, 98 HP. To już po mnie. Po mnie, po mnie! Cheater totalny. No ludzie, patrzcie go. A ile minęło? Aha, chwila. O, przepraszam, przypadkiem wyszłem, ale już dobra. Już się naprawiło. No co jest? No jak zwykle będą mi pobierali wyniki 5 pół dnia. No patrzcie to, widzowie. Chwila, ile minęło czasu? A, 13 minut. Aha. To może zagramy batla. Jak wiecie, miałem 55%. Dobra, tak po prostu mówię to. Miałem 55%. Nie wiem, jak ja to zrobiłem dla was, że wreszcie zrobiłem jakiegoś killa na tych elitach, ale powiem, starałem się dla was. I to bardzo. I oceniajcie w komentarzu, czy uda mi się wbić Unreala w tym sezonie. Jak tak dla przypomnienia, to jest sezon pierwszy, rozdział szósty. Chwila, sprawdzę, ile tam procent. Co? 0% mi dodali? Ja cię kręcę, nie no. To ten Lilo to czasami jest pokręcony, co nie? Patrzcie. To teraz battle może tak na luzie. Pamiętówka. Ale no za killa mi nie zaliczyli procenta. Chociażby mam za dużo FPS-ów. Tam jest w rogu. O, wy pewnie nie będziecie widzieli, bo to jest rozmazane. Ale na serio, tam jest za dużo FPS-ów u mnie. Nie wiem. Na kolejny filmik sobie muszę chyba zresetować router. A tam sprawdzam tylko godzinę. Bo jest chyba 15 minuta. Niecała 16. So hard to pay the price if they don't see enough things in us.
Dobra. Kurde, jak widzicie, ciągle mnie chyba będzie lagowało tak przez cały mecz. Ale powiem wam, już ćwiczyłem swojego aima, to tam... Nie wiem. Ej, dobra, założymy się o 15 subskrypcji pod tym filmikiem, jeśli zrobię 3 kile w tym meczu. A jeśli zrobię 6 kili, to 30 subskrypcji. Dobra? No więc zlatujemy. Ja nie używam smug, bo to wygląda, jakbyście byli bambikami i was każdy dojedzie później. Nawet ja tak kilka razy miałem w tym sezonie. Miałem smugę, no to mnie dojechali. Więc mówię, serio. Nie ma co brać smugi. Nigdy smugi nie bierzcie. O, ej, coś nowego. O, pistolet. O, religan nawet. A ja dzisiaj normalnie w jednym meczu, nie rankingowym, też nie rankingowym, tak jak tutaj. Ale mówię tak serio. To ja zabiłem typa, 95 religana i później karabin, holokręt. I typo nie miał pojęcia, co się dzieje. Że ja mu religanem właśnie takim legendarnym walnąłem, co tutaj mam. Ale serio. Religanik tutaj najlepszy. Aha, takie są. Patrzcie, typa. Chłop nie ogarniał. I to jeszcze na luzie nie ogarniał. Ludzie, ja nie miałem co robić, tylko go po prostu sobie walnąłem. Ej, dobra, to jeszcze 2 kile. No i co? I dajecie suba. Każdy daje suba. Pamiętajcie, dobijamy 1000. Do końca roku. A to jest rok 2025. Dobrze, że mnie nie zresetowało, bo właśnie pod początek roku zrobiłem kanał. Stworzyłem, no. Więc mamy szczęście. Nie. A nie, chwila. A nie, chyba no, coś w tym. Aha, dobra, tutaj mam...
Dobra, tam to sobie idziemy na trzeciego. Zwłaszcza, że mamy Railguna i naprowadzajkę. Czekajcie, bierzemy furę. Fura, fura! Ja też mam ogółem bańko shielda, ale to... Co nas obchodzi w ogóle shield? O, Godzilla. Aha. Typek zamiast się mną zająć, to Godzilla. Każdy woli tą Godzillę, nie wiem jak wy. Dajcie też komentarz, czy lubicie Godzillę, bo ja nie lubię. Bo dwa razy na niej zginąłem. No i ogółem, która to minuta? 20 minuta. No to może tak niedługo kończymy to spotkanie. Kurde, nie wiem, ej, sami. Ludzie. Chwila. Dobra, nie chcę tego pistoletu. Chwila. Chwila. No mi się teraz coś tutaj pokręciło. Czekajcie. Ej. Widzowie, patrzcie to. Nie mogę broni zmienić. A dobra, już jest, już jest, już jest. Teraz spokojnie, widzowie. Albo chociaż pistolecik mi się bardziej nadaje tutaj. A ta pompa... Nie no, wolę oni. Oni makaroni. Oni chcą na serio walczyć w zonie. Ludzie. Ci ludzie to oni są jacyś nienormalni, wiecie? Ale ja tak serio, że oni są nienormalni. Że oni w zonie chcą walczyć. Patrzcie. No oni w zonie walczyć chcą. Jakbym nie wiem. Głupi byli. A kto mi tutaj spami maską?
Co jest? Ej, cheater, ludzie. Ej, dobra. To do widzenia. Ja już muszę. To już. I dajcie jeszcze suba, tak, dobra? To nagram dla was odcinek, jak próbuję wbić czempiona, dobra? Będę po prostu cały czas wbijał. Okej? Dobra, to trzymajcie się. Co? Nara!